Chcesz wykonać sesję zdjęciową dla nowej kolekcji t-shirtów? To około 2000 zł za dzień pracy modelki plus pewnie 1500 zł za fotografa. Wprowadzasz 20 takich produktów? To ponad 70 tysięcy złotych rocznie tylko za same zdjęcia produktowe. A co gdybyś mógł stworzyć profesjonalne zdjęcia z prawdziwymi ludźmi, bez modelki, bez fotografa i bez studia? Automatyzacja, którą stworzyłem, zamienia zwykłe zdjęcie ubrania w profesjonalne zdjęcie produktowe z modelem. Robisz zdjęcie t-shirta na wieszaku, system automatycznie ubiera go w realną osobę, a ty otrzymujesz gotowe zdjęcie produktu w kilku wariantach. Wyobraź sobie te oszczędności. Zamiast 70 tysięcy złotych rocznie za sesję, płacisz raptem kilka złotych. Zamiast organizowania sesji na każdy nowy produkt, masz gotowe materiały w 5 minut. Brzmi dobrze? W takim razie zostań ze mną do końca, a pokażę Ci, jak możesz coś takiego wdrożyć u siebie. I tak wygląda całe workflow naszej automatyzacji. Tak to wygląda pod spodem. W tym wypadku tutaj mamy, wszystko zaczyna się od manualnego triggera, czyli żeby to uruchomić, to po prostu musimy to zainicjować manualnie. Możemy to również zrobić cyklicznie, automatycznie, także cała automatyzacja będzie uruchamiała się na przykład raz dziennie, to już zależy wszystko od Ciebie. Natomiast to, co jest tutaj istotne, to to, że musimy mieć wypełniony arkusz Google'a. W tym wypadku to wygląda dokładnie tak, czyli musisz mieć te cztery kolumny. Tutaj mamy link do naszego produktu. Te dwie kolumny zostaną wypełnione automatycznie po wykonaniu się automatyzacji, czyli tutaj będzie nasz prompt do grafiki, a tutaj będziemy mieli link do naszego Google Drive'a z wygenerowaną już gotową grafiką produktową, dokładnie tak jak tutaj. I tutaj zostanie zmieniony status, czyli na początku, żeby w ogóle ta automatyzacja zadziałała, wklejasz sobie bezpośrednio link do swojego produktu, jeżeli go już na przykład masz zdjęcie na sklepie. Jeżeli nie, no to wrzucasz na jakiś darmowy hosting. W tym wypadku po prostu wpiszmy sobie t-shirt. Wejdźmy w grafikę, jakiś dowolny. Niech mi się to tylko otworzy. Tak, i tutaj hop i kopiuj odnośnik obrazu. No i po prostu wklejam go tutaj, tak? No to był przykładowy, no ty jeżeli masz swój sklep, no to po prostu wklejasz go ze sklepu i to, co ważne, tutaj na początku musi być production status i to musi być pending. Done zostanie automatycznie oznaczone w momencie, kiedy automatyzacja się zakończy.
I tutaj w nodzie Content Sheet na początku automatyzacja przeszukuje nasz plik i przeszukuje wszystkie elementy, gdzie w ostatniej kolumnie production status is pending. Jest pending, tak? Czyli jeżeli będzie done, to to po prostu pominie, natomiast będzie wyszukiwać wszystkie, gdzie jest pending. Jeżeli coś takiego ma miejsce, no to wtedy w tym wypadku tutaj nam listuje i tak jak widzisz, mamy dokładnie te informacje o tym naszym pliku. Ja tutaj mam już spinowane, żeby nie uruchamiać tego od nowa. I tutaj mamy pobrany nasz adres do naszego zdjęcia, czyli dokładnie to, co masz tutaj. Wracamy. W kolejnym kroku tutaj pobieramy to zdjęcie, czyli mamy noda download image i tutaj upewnij się, że masz metodę get. Przeciągamy sobie po prostu product image URL tutaj i w efekcie zdjęcie zostaje pobrane. W kolejnym kroku musimy przesłać to zdjęcie na serwer do Google'a, bo w tym wypadku będziemy wykorzystywać model od Gemini. I tutaj to, co ważne, po pierwsze, jeżeli tutaj mamy ten raz, że to musi być metoda post, dwa w URL, tu musisz podmienić swój klucz, czyli to, co za key równa się, tutaj musisz wstawić swój klucz. Jak to zrobić? Wchodzisz na Google AI Studio, klikasz w Get API Keys. Jeżeli nie masz klucza, no to klikasz Create API Key. Jeżeli masz klucz, no to będzie on tutaj dostępny i po prostu jak klikniesz to, to ten klucz ci się podświetli, będziesz mógł go skopiować, a jeżeli będziesz tworzyć od nowa, no to tak samo wyświetli się twój klucz i kopiujesz go i wklejasz tutaj. Tak, czyli to wszystko za znakiem równa się. Następnie w nagłówku musimy przesłać kilka parametrów, dokładnie w takiej formie jak tutaj. Oczywiście po pobraniu tego szablonu, który dostępny jest w mojej społeczności, wszystko to będziesz mieć uzupełnione, więc nie będziesz się musiał tutaj martwić o tę konfigurację, to wszystko już będzie zrobione za ciebie. No i jak uruchomimy tego noda, to w efekcie otrzymamy taki output, tutaj z potwierdzeniem, że zdjęcie zostało wgrane i tutaj też mamy już też zdjęcie, mamy ścieżkę do tego pobranego zdjęcia. Jak już znajduje się zdjęcie na serwerze, to przechodzimy do wygenerowania prompta do naszego modelu, później który trafi do Gemini'a, który pozwoli nam na stworzenie fajnej, realnej grafiki produktowej w oparciu o to nasze bazowe zdjęcie. Czyli w pierwszej kolejności tutaj wykorzystujemy noda który przeanalizuje nam to zdjęcie. Tutaj korzystamy z modelu od OpenAI. Jako resource mamy image i jako operacja jest analyze image, czyli model po prostu analizuje nasze zdjęcie. Tu wybieramy sobie z listy model, który chcemy wykorzystać do tej analizy. Ja tutaj mam akurat 4o mini, ale tych modeli jest dużo więcej, więc możesz sobie tutaj wybrać, jaki chcesz. Tutaj mamy krótką informację, czyli pokrótce opisz, co jest na tym zdjęciu, poniżej 10 słów, bo też nie chodzi nam tu o obszerne elaboraty, to ma być krótko, zwięźle i na temat, tak żeby było po prostu wiadomo. I tutaj tu jeszcze przekazujemy jako input, przekazujemy URL, czyli adres tego zdjęcia. Bierzemy sobie to, jak mamy po lewej stronie z noda, tutaj z tego content sheet, czyli dokładnie to. Mi się to świeci na czerwono, mam tutaj error, dlatego że to mam już spinowane. Musiałbym to odpiąć i uruchomić jeszcze raz. Natomiast jak to będziesz robić krok po kroku, czy też po prostu już uruchomisz całą automatyzację, to tu nie powinno być żadnego problemu. No i tu jako output mamy dokładny opis tego zdjęcia, czyli tak jak tam pokazywałem na początku, mamy zwykły czarny t-shirt na białym tle. I mając już ten opis, przechodzimy do kolejnego etapu, czyli to jest nasz generator już prompta. Tutaj w tym wypadku też korzystamy z modelu OpenAI i tutaj mamy krótką instrukcję, gdzie przekazujemy mu opis naszego produktu i to jest dokładnie to, co zrobiliśmy w poprzednim nodzie, czyli dokładnie to jest to, przekazujemy to tu. Natomiast to, co jest najistotniejsze i co powoduje, że jesteśmy właśnie w stanie wygenerować gotowe grafiki już z człowiekiem, który ma założone dane ubranie, to jest ta wiadomość systemowa. Czyli to jest ta dokładna instrukcja, gdzie opisujemy mu, co ma zrobić i jak to nasze zdjęcie ma wyglądać. Tak? I to jest dokładnie cały ten prompt, który przygotowałem. Możesz sobie zatrzymać ten materiał i go przeanalizować. Oczywiście, jeśli pobierzesz to workflow, no to wtedy to wszystko będziesz mieć skonfigurowane. No i po uruchomieniu, po przetworzeniu tego noda, tutaj po prawej stronie mamy już wynik, czyli mamy już gotowy prompt do naszego modelu, tak jak widzisz. I możemy już przejść do generowania grafiki, czyli mamy kolejnego noda, Generate Image. W tym wypadku musimy skorzystać z noda HTTP request, bo nie ma tutaj bezpośredniego połączenia, więc musimy to wszystko skonfigurować. Ty oczywiście już to będziesz mieć. Więc tutaj musimy mieć metodę post. Jako URL przekazujemy bezpośrednio link do Google AI Studio i tutaj jeszcze raz to wszystko zostaje, natomiast to jest Twój klucz. Czyli tutaj jeszcze raz musisz podstawić swój klucz z Google AI Studio, dokładnie tak samo jak to robiliśmy na początku, żeby ci to zadziałało. Nie potrzebujemy żadnej tutaj autentyfikacji i tutaj przekazujemy kilka parametrów w body, czyli tutaj jako JSON i ten tutaj jest gotowy plik JSON. Tutaj ponownie to jest na czerwono, dlatego że to miałem spinowane te dane, natomiast jak to odepniesz, to nie będzie z tym żadnego problemu, bo wielokrotnie to testowałem. I przekazujemy tutaj jako zmienną tekst ten właśnie nasz prompt z poprzedniego noda i kilka dodatkowych jeszcze parametrów, czyli między innymi temperaturę, wymiary, czyli wszystko to, co możesz też znaleźć tutaj w dokumentacji, jeżeli chciałbyś bardziej dokładniej to sparametryzować. Natomiast to są podstawowe parametry, które w zupełności wystarczą, aby wygenerować takie zdjęcie. I po tym, jak klikniemy sobie w Execute, no to tu mamy potwierdzenie tego, że nasze zdjęcie już zostało wygenerowane, nasza grafika. Tyle tylko, że jeszcze musimy zrobić jedną rzecz, a mianowicie musimy zmienić format, czyli korzystamy sobie z noda Convert to File i w tym wypadku wybieramy operację Move Base 64 String to File i to, co musimy tutaj zrobić, to wpisać dokładnie taką ścieżkę, czyli tak jak sobie popatrzysz po lewej stronie, to masz właśnie candidates, następnie mamy content, mamy parts, parts 0 i inline data, inline data i data. Gdyby tutaj było coś nie tak, no to po prostu przeciągasz to tutaj w to miejsce i wtedy wszystko już będzie ok. Tutaj zostawiasz data tak jak jest i w zasadzie to tyle. Mamy już przekonwertowaną naszą grafikę i następnie wysyłamy ją po pierwsze na nasz dysk Google, czyli tutaj musisz mieć połączenie z Google Drive'em, z kontem, resource file, operacja, tutaj upewnij się, że jest upload i tutaj dokładnie wrzucamy mu nazwę naszego pliku, czyli to jest z tego pliku content sheet i wybierasz sobie ze swojego dysku folder, do którego to ma trafić. No i tutaj po prawej stronie widzisz, że mamy potwierdzenie wykonania operacji i tutaj mamy ścieżkę do naszego materiału, do naszej grafiki. No i na końcu jeszcze, poza tym, że to mamy na naszym dysku, no to aktualizujemy ten nasz arkusz, czyli to, co powiedziałem. Po pierwsze zostanie tutaj dodany prompt, który nam wygenerował model, zostanie dodany ten link bezpośrednio do naszego pliku, Czyli na początku mieliśmy zwykły czarny t-shirt, teraz już mamy człowieka ubranego w ten t-shirt i to jest ze ścieżką naszego dysku Google. I tu zaktualizuje się status, czyli z pending zostanie to zmienione na done. Jeszcze tylko Ci pokażę, jak to wygląda. OK, jesteśmy w node Update Content Sheet. No i tu operację mamy Update Row. Wybieramy sobie ten nasz plik i tutaj mamy zmapowane kolumny. Tym się nie przejmuj, bo tak jak jeszcze raz powiedziałem, tutaj mam po prostu spinowane te data. Za każdym razem, jak to uruchomisz, to to się będzie aktualizować. I co tutaj przekazujemy mu product image URL, tak, czyli to się tutaj nam zaktualizuje, wgra się nam ten generated prompt i generated image, tutaj będzie link do tego obrazu. No i też to na samym końcu, czyli production status zostanie zmieniony na done. Tak jak dokładnie widzisz to tutaj. Także to by było na tyle. Tak wygląda cała nasza automatyzacja pod spodem. Tak jak powiedziałem, jeżeli chcesz, możesz ją pobrać, wtedy po prostu nie będziesz musiał tego ustawiać, tworzyć żadnych promptów, tylko klikasz sobie w te trzy kropeczki, klikasz import from file i importujesz całą automatyzację. A jeśli chcesz, żebym zbudował podobne rozwiązanie, ale dedykowane dla Ciebie pod Twój e-commerce, pod Twój biznes, to odezwij się do mnie, umówimy się na bezpłatną konsultację, porozmawiamy i zobaczę, jak mogę Ci pomóc. Link zarówno do dołączenia do mojej społeczności, gdzie możesz pobrać ten szablon, oraz do formularza do umówienia się na konsultację znajdziesz w opisie pod tym materiałem.